Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim nietypowym filmem, ponieważ będzie to tak, nie będzie to żaden film makijażowy. Postanowiłam nagrać ten film w odpowiedzi na film vlogLOLi, który pojawił się wczoraj. Bardzo mnie do niego zainspirowała. Będzie to taki film, <laughs> w którym będziecie mogły poznać mnie troszeczkę bliżej. Jeżeli nie znacie mnie osobiście, to właśnie odpowiem dzisiaj na kilka pytań i są to pytania związane troszeczkę z 2020 rokiem. Tak nazywa się 20 pytań na 2020 rok. Poznaj mnie lepiej. Także zapraszam do oglądania. Będę tutaj sobie zerkać w telefon, ponieważ mam pytania ściągnięte spod filmu vlogLOLi i zaczynamy od pierwszego. Numer 1. Ostatnio przeczytałam książkę Antoniego de Mello i ja Wam w ogóle bardzo serdecznie polecam tego autora. Przeczytałam książkę Przebudzenie, jest świetna, chociaż mam wrażenie, że on w niektórych tych swoich książkach się powtarza i ja już przeczytałam jego chyba 4 książki i tak mam wrażenie, że już jak gdyby powiela te same informacje, także nie wiem, czy będę czytać dalej. Drugą książką natomiast, którą w tym momencie czytam, jest to Agnieszka Tomczyszyn, Ezotero moje przeznaczenie. Powiem Wam, że w ogóle zacznijmy od tego, że kupiłam tę książkę za 9,90 w Biedronce w promocji i tutaj z tyłu dowiedziałam się, że ta autorka studiowała w Opolu, także nie wiem, czy pochodzi ona z Opola, czy tylko tutaj u nas studiowała, ale jestem w połowie i bardzo mi się podoba ta książka. Ona opowiada o górze Brocken, o czarownicach, o takim... Ogólnie jest bardzo taka mentalna, może nie wiem, czy tak można nazwać, ale bardzo mi się podoba. W ogóle przykuła moją uwagę ta okładka i naprawdę się nie zawiodłam. Kolejne pytanie, numer 2. Nie mogłabym żyć bez... I tutaj moja odpowiedź jest bardzo prosta. Nie mogłabym żyć bez podróży i nie mogłabym żyć bez dobrej kawy, ponieważ ja każdego dnia piję kawę, jedno minimum z rana kawa musi być. Na pewno nie rozpuszczalna oczywiście, przelewowa albo z ekspresu, w sensie z ekspresu przelewowego albo gdzieś w kawiarni. Natomiast bez podróży również nie mogłabym żyć, ponieważ my po prostu kilka razy w roku, jak już za długo siedzimy na miejscu, to już nas nosi i musimy gdzieś sobie wyjechać chociażby na kilka dni. Co mnie wzrusza? Wzrusza mnie Zwierzęta mnie wzruszają, natura mnie wzrusza. Jak widzę po prostu jakiś filmik, gdzie jest nagrany piesek z kotkiem małym, jak się bawią i tulą, a po prostu ludzie robią taką krzywdę tym zwierzętom, to aż mi się chce płakać. Dzisiaj widziałam w Dzień Dobry TVN zwiastun nowego serialu Down the Road Kossakowskiego, który będzie o 22:05 w TTV. Również jak zobaczyłam ten zwiastun, to po prostu się popłakałam, bo nie mogę uwierzyć w to, jak ludzie po prostu, nie wiem, <laughs> nie umiem się wyrazić. Chodzi tutaj o osoby na przykład z zespołem Downa, które mówią o swoich marzeniach i jak ludzie twierdzą, że te osoby to są chorzy ludzie i tak dalej, i tak dalej, a to są normalni ludzie, tacy jak my, którzy mają swoje marzenia, swoje potrzeby i naprawdę ta ich empatia, która bije od nich, to naprawdę jest wzruszające. Kolejne pytanie, numer 4. Nie wyobrażam sobie dnia bez i tutaj znowu się powtórzę, nie wyobrażam sobie dnia bez dobrej kawy z rana. Kawa musi być i to jest w ogóle... Nie ma w ogóle o czym dyskutować. Próbowałam sobie zrobić detoks od kawy, ale mi to nie wychodzi. Pytanie numer 5. Najpiękniejszy prezent, jaki dostałaś? Najpiękniejszy prezent, jaki dostałam, powiem Wam, że ja nie jestem jakaś prezentowa, bo moim językiem miłości, nie wiem, czy słyszeliście w ogóle o językach miłości. Jeżeli nie, to sobie wygooglajcie, bo to jest bardzo interesujący temat. Ale najpiękniejszy prezent, jaki dostałam, to chyba była niespodzianka, którą zafundował mi mój obecny mąż, wtedy chłopak, kiedy mieszkałam w Irlandii i po prostu rano się obudziłam i powiedział, że a to były w ogóle ciężkie dni dla mnie, kiedy wyjechałam od razu z Polski, po prostu ja wyjechałam i zostawiłam wszystko za sobą. Kiedy powiedział, że lecimy dzisiaj gdzieś po prostu, że gdzieś mnie zabiera i dowiedziałam się na lotnisku, że lecimy właśnie do Polski odwiedzić moją rodzinę na 2 dni. Tego się zupełnie nie spodziewałam, a naprawdę mi ich wtedy brakowało, zwłaszcza też mojego psa. Pytanie numer 6. Każde pieniądze wydam na... I tutaj mam problem chyba z odpowiedzią na to pytanie. Nie wiem, na co wydam każde pieniądze, bo ja jestem jakaś taka oszczędna chyba. Chyba każde pieniądze wydam na zrobienie prezentu najbliższej osobie, tak. Tutaj pieniądze wtedy dla mnie roli nie grają, jeżeli mam, to je wydaję, żeby tylko po prostu Zrobić przyjemność drugiej osobie. Pytanie numer 7. Gdybym mogła cofnąć czas, chyba nic bym nie zmieniła. Nie, jedyne co to bym sobie powiedziała, żeby nie tłumić emocji w sobie, tylko właśnie być taką bardziej otwartą i szczerą i nie zamykać właśnie w sobie uczuć, nawet tych negatywnych, właśnie głównie o tych negatywnych uczuciach mówię, tylko żeby być otwartym, bo dużo rzeczy by mi w życiu to ułatwiło. Aczkolwiek gdyby mi było do tamtej pory tak łatwo, w tamtym czasie tak łatwo, to myślę, że teraz bym też nie była taka mądrzejsza o te doświadczenia, także tak. Pytanie numer 8. Wierzę w to, że sami sobie kreujemy swoje życie i to, o czym myślimy, to, co mówimy, to przyciągamy. Wierzę również w karmę i wierzę w miłość. Pytanie numer 9. Najbardziej lubię w sobie... I tutaj <laughs> dziura. Nie wiem, co ja w sobie lubię najbardziej. Chyba najbardziej lubię w sobie szczerość i to, że dojrzałam w pewnym momencie do tego, że nie przejmuję się opinią innych, nie przejmuję się tym, że ktoś o mnie coś złego pomyśli, czy coś głupiego. Nie, po prostu już chyba z tego wyrosłam. Pytanie numer 10. Od czego chciałabyś zrobić całkowity detoks? I całkowity detoks chciałabym sobie zrobić od mięsa i od kilku dni tak staram się nie jeść mięsa. Jeżeli chodzi o jakieś takie szyneczki, pierdołki na śniadanka, to już od dłuższego czasu nie jem. Natomiast jeśli chodzi o obiady i tak dalej, no to ostatnio właśnie odkryłam jadłonomię na nowo i zaczęłam gotować takie bardziej wegetariańskie dania i naprawdę jestem zachwycona, jak to smakuje. Jak się obronić przed toksycznymi ludźmi? I tutaj odpowiem tak jak vloglola, czyli po prostu się odciąć od nich. Jeżeli zauważamy to, że takie osoby, bo najważniejsze jest to, żeby wyczuć moment, że ta osoba jest toksyczna. Trzeba słuchać swojego ciała i trzeba po prostu, tak jak powiedziałam, wyczuć ten moment, wyczuć tą osobę i się po prostu od niej odciąć, nie odbierać telefonów. Ja się nie przejmuję tym, że nie odpisuję komuś na wiadomość, po prostu nie odpisuję, jeśli nie mam ochoty i tyle, i po jakimś czasie ta osoba daje mi spokój. Powiem Wam, że jeżeli zauważacie takie osoby w swoim otoczeniu, to już nie dajecie pozwolenia tej osobie na wchodzenie w Waszą strefę i coraz mniej tych osób się pojawia. Pytanie numer 12. Planuję, i tutaj chyba chodzi o 2020 rok. Planuję, powiem Wam, że ja ogólnie w kalendarzu to wszystko planuję, po prostu każdy szczegół dnia. Planuję starać się przestać planować, może tak. Chciałabym tak właśnie bardziej żyć spontanicznie. Numer 13. Żałuję, że...
Nie żałuję niczego, bo właśnie nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem obecnie, jeśli bym czegoś żałowała. Pytanie numer 14. Zawsze mam przy sobie telefon, choć staram się, jeżeli wychodzę na przykład na spacer, nie brać tego telefonu, żeby właśnie, wiecie, oczyścić umysł od tego wszystkiego. Pytanie numer 15. Nie znoszę ludzi, którzy narzekają. Naprawdę odcinam się od takich ludzi i to po części są to toksyczni ludzie, chociaż nie zawsze, bo czasem to po prostu, nie wiem, mają jakieś ciężkie życie i tak dalej, ale czasem ludzie lubią narzekać z byle pierdół i tego nie znoszę. Pytanie numer 16. Czuję ulgę, gdy? Czuję ulgę, gdy jadę na przykład w sobotę do panny młodej ją malować i mam do pomalowania z 6 osób, to jak skończę, to czuję ulgę, że zrobiłam dobrą robotę, bo ja rzadko kiedy jestem zadowolona ze swojej pracy i przez to, że jestem taka krytyczna wobec siebie, to bardzo mocno się spinam. Daję chyba czasem za dużo energii z siebie i mimo, że kocham swoją pracę, kocham malować i w ogóle kocham swoje klientki i tak dalej, i tak dalej, to jednak na koniec, jeżeli wstajecie o 4 nad ranem, jedziecie na 5, malujecie 6 osób, gdzie półtorej godziny schodzi na osobę, wracam koło godziny 14, 15 do domu, no to wtedy czuję ulgę. Pytanie numer 17. Moje miejsce na ziemi? Nie wiem, powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy ja mam swoje miejsce na ziemi i nie wiem, czy będziemy zawsze mieszkać w Polsce. Na pewno, raczej na pewno nie wrócimy do Irlandii, ale może gdzieś dalej, w jakieś ciepłe kraje. Ja nie mam swojego chyba miejsca na ziemi. Ja uwielbiam podróżować i dlatego też jakoś tak wzbraniam się rękami i nogami chyba przed kupnem swojego mieszkania, bo wiem, że wtedy już osiądę na miejscu, że tak powiem, i już szkoda będzie wynajmować to mieszkanie i tak dalej, bo to jednak już będzie twoje i w ogóle. Dlatego jakoś tak chyba zostaniemy na razie przy tych podróżach. Ale uwielbiam naturę. Tak, moje miejsce na ziemi, czyli gdzieś wyjść sobie na spacer do lasu, usiąść na łące, na trawie, także to uwielbiam, chodzić boso po ziemi, po trawie. Właśnie w Tajlandii jak byliśmy, to tam ogólnie wszędzie trzeba ściągać buty i naprawdę macie kontakt z tą ziemią i czujecie, że żyjecie tak naprawdę. Pytanie numer 18. Jestem wdzięczna za... Jestem wdzięczna za... Tak naprawdę staram się być wdzięczna za wszystko, bo nawet za te negatywne rzeczy, które mi się przytrafiają w życiu, bo zdarza się to również dalej, ale staram się być wdzięczna za nie również, ponieważ gdyby nie Gdyby nie te ciężkie chwile, to nie poznalibyśmy siebie tak w 100% i nie mielibyśmy takiego doświadczenia w życiu, takich lekcji. Staram się wyciągać lekcje z każdego doświadczenia, naukę, czy z dobrego, czy złego. Także tak, staram się być wdzięczna za wszystko. O, pytanie numer 19. Staram się zdrowo odżywiać. I pytanie numer 20. Ulubione miejsce w roku... Miejsce. Ulubione miesiące w roku to ja lubię i zimę, i lato, i wiosnę. Powiem Wam, że nie lubię zimy, kiedy pada deszcz, dlatego nie wiem, czy to by mogły być moje ulubione miesiące zimowe. Chyba nie bardzo, bo jak nie ma śniegu, to jest ciężko. Dlatego chyba odpowiem tutaj tak samo, czyli maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień to są moje ulubione miesiące, bo jak czuję słońce na twarzy, to po prostu inna energia przychodzi, naprawdę. I to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli macie ochotę nagrać odpowiedzi na te pytania, to również pojawią się w opisie pod tym filmem. I również oznaczajcie mnie na Instagramie, jeśli ktoś z Was nagra taki film. Dzięki Wam serdecznie za oglądanie, życzę Wam miłej niedzieli i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!